Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie. Jakiś czas temu, a dokładnie we wrześniu, październiku ubiegłego roku dochodziły niepokojące sygnały z Poznania, że drugoligowa drużyna popularnych Skorpionów złapała zadyszkę finansową, co wiąże się z tym oczywiście również kłopoty organizacyjne. Ale sytuacja zmieniła się diametralnie w listopadzie, gdy za sterami pojawili się nowi ludzie, wśród nich mój dzisiejszy gość, pan Marcin Czaiński. Dzień dobry panu.
Dzień dobry, miło mi.
Panie Marcinie, od razu pytanie, czy faktycznie sytuacja w poznańskim żużlu w ubiegłym roku, pod koniec sezonu żużlowego była tak trudna, że Skorpionom zagrażało nawet, że nie przystąpią do tegorocznych rozgrywek ligowych?
Sytuacja, jaką napotkaliśmy, faktycznie nie była, można powiedzieć, kolorowa. Spotkaliśmy się z dużym zadłużeniem. Po częściowym przeglądzie zobowiązań i sytuacji stowarzyszenia stwierdziliśmy, że zaangażujemy się w temat PSŻ-u Poznań. Sądzimy, może nie będę skromny, ale gdyby nie te zmiany, które nastąpiły, gdyby nie te nowe osoby, które zaangażowały się w znaczący sposób w działania klubu, doprowadziły do tego, że PSŻ w sezonie 2022 również wystartuje. Niestety wydaje nam się, że gdyby nie te zmiany, które nastąpiły, ten start nie do końca byłby możliwy.
Co zastaliście w klubie, jak ta sytuacja wyglądała? Czy ta dziura budżetowa była tak duża, jak niektórzy twierdzą, że była nie do ogarnięcia, ale jednak była do ogarnięcia?
Znaczy, dziura budżetowa była duża, była większa niż początkowo zakładaliśmy. Co do szczegółów wysokości jak gdyby całkowitego zadłużenia tutaj nie chcielibyśmy się wypowiadać.
Proszę powiedzieć, jak wyglądają same struktury w klubie, bo każde państwo ma swojego wodza, u was prezesa nie ma.
U nas wodza nie ma.
Pan jest członkiem zarządu wspólnie z panem Jakubem Kozaczykiem, wspólnie z panem Tomaszem Tasiemskim.
Tak.
To są te trzy nowe osoby, które chwyciły za ster.
Dokładnie. Dokładnie. U nas prezesa zarządu nie ma. Po ostatnim walnym zgromadzeniu też nastąpiły pewne takie zmiany czysto formalne właśnie w statusie stowarzyszenia, że nie ma obowiązku powoływania już prezesa zarządu.
Przerwię panu, a co z odpowiedzialnością? Zawsze jedna osoba odpowiada, podpisuje, bierze na siebie.
No, my takiej odpowiedzialności właśnie nie chcieliśmy brać na siebie, dlatego stwierdziliśmy, że lepiej, żeby ta odpowiedzialność rozkładała się na kilka osób, nie? Czyli w przypadku jakichś pozytywnych wyników, żeby też ta ewentualnie pochwały, które ewentualnie mogłyby spłynąć, dzielone były między kilka osób, a w przypadku jakichś niepowodzeń, żeby też nie było konieczności oskarżenia jednej osoby tylko i wyłącznie.
A jak to wygląda w życiu? Kilka miesięcy działalności już za wami. Jesteście tak jednomyślni w tych działaniach, tych decyzjach?
Można powiedzieć, że do dnia dzisiejszego praktycznie we wszystkich decyzjach jesteśmy jednogłośni. Na chwilę obecną wygląda to tak, że w przypadku spornych sytuacji decyduje większość, jest nas trójka, więc dwie osoby mają jak gdyby głos, nie?
Jeżeli chodzi o zobowiązania, jeszcze na chwilę do tego tematu wrócę. To już jest wyprostowany temat całkowicie, bo pojawiły się pochwały ze strony chociażby trenera Bajerskiego, który dostał zaległe pieniądze, Marcela Kaisera, to takie publiczne podziękowania.
Wiadomo. Co do tych zobowiązań, wszystkie zobowiązania, te, które zostaliśmy i te, które nas spotkały od czasu, kiedy sprawujemy zarząd w PSŻ, na chwilę obecną można powiedzieć zostały spłacone lub mamy podpisane ugody z rozłożeniem spłaty w odroczonym terminie. Aczkolwiek jeśli chodzi o zawodników i trenerów, wszystkie zobowiązania zostały spłacone. Dokumenty potwierdzające to, że zawodnicy są z nami rozliczeni, zostały już przekazane do Polskiego Związku Motorowego. Także ten temat mamy zamknięty. Mamy kilka takich tematów rozłożonych ratalnie, ale można powiedzieć, że to już nie jest więcej niż 5% tego zadłużenia, które zastaliśmy, jak przyjmowaliśmy stery w PSŻ.
Zobowiązania to jeden temat, ale drugi, nakładający się automatycznie na przełomie roku, budowanie nowego, budowanie drużyny. Czy kroki, które skierowaliście do sponsorów, czy te rozmowy ze sponsorami, wyobrażam sobie, że chyba nie były łatwe. Jak to wyglądało w rzeczywistości?
Znaczy, rozmowy ze sponsorami do łatwych nigdy nie należą. To z różnych względów. Cieszy nas, że grono sponsorów, którzy byli w sezonie 2021, można powiedzieć w 90% ci sponsorzy zostają z nami na kolejny sezon. Co bardziej nas cieszy, że to grono sponsorów systematycznie, co można chociażby obserwować na naszych mediach społecznościowych, systematycznie się powiększa. Nie wiem, spoglądając na zestawienie sponsorów, nie wiem, z roku powiedzmy ubiegłego, to ta liczba oscylowała gdzieś tam w okolicach 10, możliwe, że 12, coś koło tego. No na chwilę obecną umów sponsorskich na sezon 2022 podpisanych mamy już w okolicach 35 i to nas bardzo cieszy, że te zmiany, które zaszły w PSŻ, cieszą się dużym zaufaniem społecznym, dużym zaufaniem wśród ludzi. A to jeszcze nie koniec, bo kilka dodatkowych podmiotów jeszcze z nami rozmawia.
Zobaczymy, sądzimy, że w marcu grono tych sponsorów jeszcze się powiększy, sądzimy jakieś 10 podmiotów możliwe.
Sponsor tytularny SpecHouse zostaje?
Sponsor tak, nadal zostaje.
Nadal w drużynie?
SpecHouse notabene miał podpisaną umowę na 2 lata, łącznie z sezonem 2022. Zostaje, aczkolwiek nie ukrywamy, że jakby się udało znaleźć jeszcze kolejnego dużego sponsora, to nie wykluczamy też, że mógłby zostać sponsorem tytularnym drugim, w szczególności, że w przypadku drugiej ligi żużlowej może być dwóch tytularnych sponsorów.
Zamykając ten temat finansów, jakim budżetem w tym roku planujecie dysponować? Jakie są założenia?
Znaczy, nasze założenia budżetowe są takie, że gdzieś w okolicach do 2 milionów złotych. Taki chcemy mieć budżet, taki budżet mamy założony. I co najważniejsze, taki budżet praktycznie można powiedzieć, że mamy już w 90% osiągnięty.
No to świetnie. Panie Marcinie, sprawy stricte sportowe.
Dziękuję.
Drużyna została skompletowana, chociaż słyszę, że nie do końca. Jeszcze jakaś tam niespodzianka, a może nawet bomba, jak niektórzy określają, może na Golęcin zawitać.
Tak, u nas tych bomb bardzo dużo, co nas bardzo też cieszy. Nie ukrywamy, rozmawiamy jeszcze z jednym zawodnikiem. Sądzimy, że temat tych rozmów zakończy się do połowy marca.
No ale troszeczkę tutaj kibice by mi nie wybaczyli, gdyby pan chociaż może nakierował junior, senior, zagraniczny, krajowy, z doświadczeniem pierwszoligowym, drugoligowym, jeżeli pan nazwiska nie chce zdradzić.
Wszystkiego zdradzać też nie chcemy. Wszystkiego zdradzać też nie chcemy, żeby była jakaś nutka tajemnicy. Z doświadczeniem, można powiedzieć, z doświadczeniem, który na pewno byłby dla PSŻ-u wzmocnieniem na kolejny sezon. I można powiedzieć, że przybliżałby nas też do tego celu, którym jest osiągnięcie fazy play-off w późniejszym czasie, jak wszystko dobrze pójdzie, to upragnionego finału.
To teraz porozmawiajmy o tym stanie posiadania, jaki już macie w tym zespole. Kacper Gomólski, Chris Harris, no tutaj zaskoczyliście na pewno środowisko kibiców, ale jak ta drużyna się tworzyła, jaki był plan, czy wam się wszystko udało zrealizować, jeśli chodzi o transfery, o skład zespołu? Bo tak spojrzałem chociażby Kevin Wolbert, najskuteczniejszy w ubiegłym sezonie w barwach Skorpionów, nie ma go dzisiaj w drużynie.
Tak.
Próbowaliście z nim rozmawiać?
Powiem tak, kwestia kompletowania ekipy składu na najbliższy sezon. Tym tematem zajmował się u nas Kuba Kozaczyk, który w środowisku żużlowym jest dość długo znany. Kuba był m.in. sponsorem tytularnym PSŻ-u w roku 2019.
Środowisko go pamięta i też między innymi dlatego on kompletowaniem tej drużyny się zajmował.
Czyli musiał ktoś wiarygodny rozmawiać, bo jeżeli w Poznaniu nie płacili w poprzednim sezonie, to żużlowcy mogli telefonów nie odbierać.
Tak, dokładnie. Dokładnie. Kuba na szczęście w środowisku żużlowców jest postrzegany jako osoba godna zaufania, co też dzięki temu na pewno te rozmowy nam ułatwiało. Dużo zawodników spośród naszej kadry mieliśmy, można powiedzieć, dość szybko zakontraktowanych. Dość szybko, powiedzmy, zaczęliśmy z nimi prowadzić rozmowy i te rozmowy w miarę szybko udało się zakończyć.
A kogo pan ma na myśli? To jest Kacper Gomólski, to jest Borodulin, to jest Łoktajew?
Sasza Łoktajew, dokładnie. Ten trzon był, można powiedzieć, dość szybko, można powiedzieć, dogadany i dograny do samego końca.
Kwestia trenera. Adrian Gomólski. Tutaj przyznam szczerze, tak troszeczkę z mieszanymi uczuciami przyjąłem te wiadomości, te ostatnie wydarzenia.
Mhm, rozumiem.
Jak pan to wytłumaczy, jak pan to postrzega, bo jest zatrudniony Adrian Gomólski na stanowisko trenera.
Dokładnie.
Człowiek, który nie przeprowadził żadnego treningu, meczu nie przegrał, no i dowiaduje się, że trenerem jednak nie będzie.
Tak, no, dla niektórych mogło to być też pewnym zaskoczeniem. My nie ukrywamy, że sytuacja, która stała się w Toruniu i zwolnienie Tomka Bajerskiego, niejako była też dla nas taką sytuacją nową, z którą stwierdziliśmy, że skoro nadarzyła się taka sytuacja, szkoda byłoby z niej nie skorzystać. Rozmawialiśmy również z Adrianem. Sądzimy, że Adrian jako były zawodnik, mechanik, bo w ostatnim sezonie pomagał między innymi swojemu bratu Kacprowi. Sądzimy, że od Tomka też bardzo dużo nowych rzeczy się nauczy, takiego może menadżerskiego postrzegania na kadrę. Od samego początku, jak zaczęliśmy rozmawiać z Tomkiem, zawsze był temat taki, że Adrian zostaje z nami, że nie będziemy go zwalniać, chcemy z Adrianem współpracować, widzimy na niego,
Jaką rolę ma pełnić?
mamy na niego pomysł na ten sezon i na przyszłe sezony. Co do roli, nie ukrywamy, że chcemy, żeby Adrian, bo wiemy, że ma podejście do tych młodych zawodników, żeby zajął się szkoleniem młodzieży. Dużo osób nam może za chwilę zarzucić, że jaką szkolenie młodzieży, skoro my młodzieży w ogóle nie mamy. Ale taka szkółka młodzieżowa powstanie. Mamy nadzieję, że od przyszłego sezonu będziemy już mogli szkolić swoich adeptów żużla. A w tym roku już jedną chętną osobę mamy i chcemy, żeby Adrian jak gdyby zajął się całkowitym szkoleniem młodzieży w sposób indywidualny.
A ten sezon przeznaczył na zdobywanie doświadczenia i kierowanie zespołem, łącznie z Tomkiem Bajerskim.
Jeszcze a propos trenera, ta sytuacja taka czysto życiowa. Wiadomo, jakie problemy trener Tomasz Bajerski miał w Toruniu, jeśli chodzi o dalszą współpracę.
Mhm.
To były typowo problemy chyba jednak prywatne. To, co nie odpowiadało w Toruniu, odpowiada w Poznaniu?
Znaczy to jest tak, <clears throat> my nie chcemy, żeby życie osobiste i problemy osobiste były postrzegane jak gdyby w klubie jak taki argument, który wyklucza lub nie osobę do pracy. Jeśli te problemy osobiste nie będą przenoszone na, można powiedzieć, na tą ścieżkę zawodową, to my nie widzimy z tym żadnego problemu.
Rozumiem i tu mamy jasność, bo tutaj były takie niedomówienia. Pojawiały się nawet w komentarzach i internetowych, i w tym hejcie, który nie jest fajny. I jeszcze o kwestii młodzieży, o juniorach. Tutaj pan wspomniał, wywołał jakby temat. Faktycznie juniorów nie macie krajowych i posiłkujecie się jakby, no właśnie, swoich i z zewnątrz.
Swoich nie mamy dokładnie.
To jest jakiś trudny temat dla klubu drugoligowego? Jak to wygląda, jeżeli możecie korzystać z zagranicznych też juniorów?
Znaczy, powiem szczerze, dla nas temat jest o tyle trudny, że łączy się niestety z kwestią finansową. Moglibyśmy pewnie i zrobić to w tym sezonie, ale niestety ze względu na to zadłużenie, z którym się spotkaliśmy, powiedzmy, nie starczyłoby nam środków i dlatego też no, w trakcie sezonu między innymi liczymy też na wsparcie sponsorów. Chcemy uzbierać budżet, na podstawie którego w przyszłym sezonie będziemy mogli taką szkółkę otworzyć. Też musimy pomyśleć o kilku takich zmianach stricte przy naszym stadionie. To jest stadion wynajmowany, musimy porozmawiać z miastem, z POSiR-em na temat umiejscowienia ewentualnie jakiegoś małego warsztatu, magazynu części, bo na chwilę obecną na stadionie takiego miejsca na chwilę obecną nie ma.
A jak całe samo zaplecze? Na ile ten stadion jest przygotowany do rozgrywek ligowych? Jakich zmian wymaga, a co już udało się zrobić?
Znaczy na chwilę obecną stadion ma pojemność w okolicach 10 tysięcy ludzi, z czego miejsc siedzących to jest 6,5 tysiąca. Wydaje nam się, że jak na standardy drugoligowe to jest bardzo dobry wynik. Oczywiście na stadionie przydałyby się jakieś małe prace renowacyjne, czy też jakieś naprawy, ale na chwilę obecną jesteśmy po kilku rozmowach z POSiR-em, czyli zarządcą tej nieruchomości, i drobne naprawy już można powiedzieć się odbywają. Takie, które między innymi zostały wymuszone po ubiegłorocznym sezonie przez GKSŻ. Co do przyszłości, czas pokaże.
Jeszcze muszę zapytać. Bomba w postaci Chrisa Bombera Harrisa, Brytyjczyk, który startował przecież w przeszłości w Speedway Grand Prix. On ma być magnesem dla kibiców. Skąd pomysł na sprowadzenie go do drugiej ligi, do Poznania, podpisanie z nim kontraktu?
Czyli pomysł sprowadzenia, powiedzmy kolokwialnie, Bombera do Poznania wziął się między innymi od Tomka Bajerskiego. To on podsunął nam ten pomysł, że warto byłoby nad tym zawodnikiem się zastanowić. Rozmowy nie trwały długo, to była kwestia chyba 2-3 dni, kiedy udało nam się z nim skontaktować i wszystkie szczegóły zakończyć i podpisać umowę. Wiele myśli, że to jest tylko taki chwyt marketingowy. Z informacji, które posiadamy, ma normalnie przyjeżdżać na treningi. Jeśli będzie wyróżniał się i będzie, można powiedzieć, lepszy od pozostałych zawodników, to szansa startu w drugiej lidze na pewno zostanie.
Czyli może być wiodącą postacią nawet. Nie wiecie dzisiaj, w jakiej dyspozycji on jest, jedynie chyba doniesienia takie medialne, jak to w ubiegłym sezonie sobie radził.
Dokładnie.
Doświadczenie ogromne, ale
Tak, no co do tego sezonu, no to wystartował już na inaugurację sezonu we Francji. Jego zdobycz punktowa może nie była jakoś bardzo wysoka, nie była dwucyfrowa, aczkolwiek ta jazda na pewno też nie należała do tych najgorszych.
na kogo w szczególności? Rozumiem, że na wszystkich zawodników liczycie, ale tą siłą napędową Skorpionów, którzy zawodnicy mają być w tym roku?
No jako liderów upatrujemy Kacpra Gomólskiego i Saszę Łoktajewa, także wydaje nam się, że ich doświadczenie będzie skutkowało tym, że nasza zdobycz punktowa będzie chociaż o ten jeden punkt wyższa od konkurencyjnej drużyny.
Już dzisiaj pan wspomniał tutaj w tej rozmowie, że celujecie w play-off, a później jak się, nie, może nie jak się uda, jak wypracujecie, będzie finał, a dalej też myślicie?
Tak. No powiem tak.
Zróbmy tak, zadeklaruje pan dzisiaj poznańskim kibicom, że walczycie o pierwszą ligę?
Zadeklarować oczywiście mogę, aczkolwiek poznańscy kibice co do finałów to mają niestety złe wspomnienia, chociażby ten rok 2019, gdzie z Polonią Bydgoszcz, gdzie wygrana w Poznaniu była bardzo wysoka.
Z Polonią Bydgoszcz.
Mało komu wydawało się, że tego typu spotkanie można przegrać na wyjeździe, a okazało się no, konkurencyjna ekipa.
Że szampana pili w Bydgoszczy. Proszę powiedzieć jeszcze te sprawy organizacyjne, kwestie związane ze startem ligi, czy jakieś sparingi, co z karnetami, bo wiem, że dość szeroko też idziecie marketingowo, pojawiacie się jako PSŻ w środkach komunikacji w Poznaniu.
Tak.
Fajny pomysł.
Co do samych kwestii organizacyjnych, to dużo pomagają nam obecni członkowie stowarzyszenia, za co serdecznie im dziękujemy. Co do karnetów. Sprzedaż karnetów rozpoczęła się w ubiegłym roku przed świętami Bożego Narodzenia. Cały czas są dostępne, cały czas się sprzedają z mniejszym lub większym powodzeniem. Liczymy, że im bliżej będzie sezonu, tym ta sprzedaż będzie jeszcze większa. Też nie ukrywamy, że przez te wszystkie działania marketingowe chcemy pokazać w Poznaniu, że ten żużel w Poznaniu istnieje, bo z wielu rozmów, jak rozmawiamy o właśnie drużynie poznańskich Skorpionów, to wielu poznaniaków nie wie, że w Poznaniu jest klub żużlowy i my chcemy to zmienić.
A już chciałem zapytać, czy będziecie drugą, trzecią, czwartą siłą Poznania sportową po Lechu Poznań piłkarskim, Warta Poznań?
No bardzo byśmy chcieli.
W którym miejscu mają być Skorpiony docelowo?
Znaczy Lecha to raczej nie ma szans, żeby ktokolwiek przeskoczył w Poznaniu. Gdzieś na tą drugą czy trzecią pozycję to jak najbardziej byśmy liczyli.
Wie pan, że o tej sile będzie decydował wynik sportowy.
Oczywiście, oczywiście. To jest tak samo jak w przypadku Lecha Poznań i tej rundy jesiennej, można powiedzieć. Jak zaczęli jechać i przychodził wynik, to ta ilość kibiców na stadionie no, zmieniała się symetrycznie jak wynik, nie?
Z tym, że piłkarskie tradycje w stolicy Wielkopolski przeogromne.
Tak.
I jeszcze kwestia właśnie tej walki o play-off, o ten układ sił. Chciałem zapytać pana zdaniem w drugiej lidze żużlowej, co Poznań, Rawicz, czyli wielkopolskie kluby, do tego Rzeszów, Opole,
Do tego Rzeszów i na pewno Opole. Wydaje nam się, że również będzie bardzo mocne. Nie skreślalibyśmy również Unii Tarnów.
czyli wasz pierwszy rywal w tym sezonie.
Tak. Nasz pierwszy rywal i to wyjazdowy.
I w ogóle mecze wyjazdowe, dwa pierwsze na południe Polski, dosyć daleko. To będzie taka prawdziwa chyba weryfikacja tego zespołu poznańskiego.
Tak.
A u siebie jakieś atrakcje, o czymś myślicie pod kątem kibiców?
Pod kątem kibiców my nie ukrywamy też, że chcemy troszkę bardziej ich tak zaktywizować, żeby oni nie przychodzili tylko i wyłącznie na ten, powiedzmy, dwugodzinny mecz, tylko żeby też przychodzili wcześniej i zostawali ewentualnie, no nie mówię 2-3 godziny dłużej po meczu, ale żeby ten czas troszkę się wydłużył.
Ale co, parking otwieracie z zawodnikami po meczu? Będzie dostęp?
Znaczy, no powiem tak, tutaj ciężko cokolwiek wypowiadać się w tym temacie, bo wszystko zależy od obostrzeń i regulaminu sanitarnego, który jeszcze się nie ukazał, więc tutaj
Regulaminu.
Na chwilę obecną w ogóle tego tematu nie poruszamy, aczkolwiek przewidujemy i można powiedzieć, że rozmowy już się zakończyły z kilkoma firmami, które mają dostarczyć, nie wiem, typu dla dzieci jakieś zamki dmuchane, tego typu rzeczy, żeby też jak przychodzą rodziny, żeby też te dzieci w czasie, można powiedzieć, przed meczem, po meczu, też miały troszkę więcej frajdy z tego wszystkiego.
Tak, żeby Golęcin tętnił życiem.
Dokładnie, dokładnie.
Czyli idzie nowe w Poznaniu, idzie nowe, idzie lepsze, większe nadzieje, nowi ludzie.
Idzie nowe.
No i tutaj cześć i chwała. Na koniec jeszcze zapytam, dlaczego pan się zaangażował w ten żużel, co to jest miłość do czarnego sportu, bo jeżeli pan Jakub Kozaczyk w przeszłości już działał w żużlu, to rozumiem. A co z panem Marcinem Czaińskim i co z panem Tomkiem Tasiemskim?
Znaczy co do Tomka, to Tomek jest przedstawicielem, można powiedzieć, sponsora tytularnego, więc to chyba z wiadomych względów. Co do mnie, <coughs> przepraszam bardzo. Co do mnie powiem szczerze, ja można powiedzieć, jestem takim laikiem żużlowym, bo bardzo krótko się interesuję tym sportem. Zostałem sponsorem PSŻ-u, nie będąc wcześniej nigdy w życiu na meczu. Jakoś tak powiedzmy wyszło, że moja firma, gdzie jestem osobą zarządzającą, stwierdziliśmy, że warto byłoby gdzieś wyjść, można powiedzieć, z akcją marketingową i zwiększyć rozpoznawalność spółki. I tego z dziwnym zbiegiem okoliczności akurat ten PSŻ gdzieś tam zaświecił się w okienku laptopa i zostaliśmy sponsorem.
Zgoda, ale już pan ma zaliczony pierwsze zawody żużlowe, czy dopiero przed panem?
Nie, już byłem, nie, nie, nie.
Jakie wrażenia?
Co do pierwszego, fatalne.
Tak.
Co do pierwszego fatalne, dlatego że pierwszy mecz, na który byłem, to był mecz PSŻ z Wilkami z Wittstock i niestety był walkover.
O, to nie mógł pan <laughs> gorzej trafić.
No, więc pod tym względem fatalny, aczkolwiek mówię,
No, cześć i chwała, że się pan nie zniechęcił jako sponsor.
przy kolejnych meczach to już jak najbardziej we wszystkich uczestniczyłem, też już na kilku meczach nawet na DMPJ-ach byłem, także wciągnęło mnie to, można powiedzieć.
I to nas cieszy. Więcej takich ludzi zaangażowanych. Dziękuję panu bardzo za poświęcony czas, za rozmowę.
Ja również.
Drodzy państwo, w Poznaniu, jak słyszymy, idzie nowe, idzie lepsze. Czekamy na emocje, czekamy na dobre wyniki. Życzymy powodzenia. Pan Marcin Czaiński, członek zarządu PSŻ-u Poznań, był naszym dzisiejszym gościem. Bardzo panu dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również i dla kibiców zapraszamy na poznański Golęcin.